Cześć wszystkim, z tej strony Power, witam was ponownie w Ojcze Chrzestnym. Eee, co? Gdzie atak? Tutaj? A, że a, nie udał. No nie udał mi się, no co zrobisz, no.
Fuck, another one.
Ten od razu strzela.
Let's smash the... I ain't going.
Ej, kolego, nie pojebało ci się coś?
Who's gonna clean up the place when you're dead?
Ktoś coś jeszcze tego chciałby powiedzieć ciekawego? Może ty? A może ty? Kurwa, będziecie latać wszyscy. Martwi. Kurwa, znowu nie mam kasiarza żadnego.
Hope you said goodbye to your family this morning.
Karabin mi się zaciął, czy mi się wydawało? Dobra, gdzie tu będzie, kurwa, szef jakiś?
Hold still.
Jeszcze w chuj ludzi ma.
I got him, I got him.
Ej, ty ziomek. Będziemy ci strzelać po jajach. Kurwa, koleś ma tu w chuj ludzi. Ja nie mogę znaleźć kolesia.
Probably hurts like a new tattoo.
Jak tam skądś zeskakują. Dla mnie to jest przyjemność sobie w nich postrzelać. Dobra, zostało ilu? Ośmiu? Dziewięciu?
I see you.
Może wejdę na górę. Może tu gdzieś? Szukam prezesa. Ale nie mogę go namierzyć jeszcze. Wiecie, fajne jest to, że nie muszę wszystkich kurwa rozjebać konkretnie. No serio, no kurwa koleś od sejfów mi będzie potrzebny. Dobra, zmienimy sobie osiłka. Hmm, gdzie jest kasiarz? Tu jest kasiarz. On się z kimś nakurwia? Nie, dodaj do ekipy. A, nie mogę. Usuń z ekipy. Dodaj do ekipy. Wyjdź.
Where are you, boss?
Come on, come on. Crack it, now.
No i patrzcie, to jest fajne. Można ich sobie zmieniać do wolnej chwili, to ja nie wiem, po chuj nosić wszystkich przy sobie, nie?
Jesus, I ain't never seen so many Goombas bite the bullet.
Znaczy fajnie jest mieć, wiecie, z każdej specjalności kogoś. Jeszcze podpalacza chyba nie mam, ale... Może jak będę awansował kogoś na kapo, to mu dam specjalność podpalacza i...
Put down the gun, asswipe.
A ja stąd w ogóle przyszedłem. Tu nic kurwa nie ma.
Going down.
Hmm.
Nailed
Ten tu kogoś rozstrzelał, może... Nie, nie, nie poszedłem wcześniej tędy tu na górę od razu? Może nie. A może tak? A może tu nie ma różnicy? Gdzie są kurwa pozostali? Nie wiem, coś podniosłem. W ogóle do Tommy Guna mi się amunicja coś kończy.
Trust me, nobody's gonna mess with you. Nobody!
Eee... Dobra, jest mój Magnum. Do Magnuma mam trochę amunicji. Kurwa, gdzie ja tu mam iść? To jest moje pytanie w tym momencie.
Step aside.
Muszę zlokalizować tego całego szefa, ale za cholerę nie wiem gdzie. Tu jest kurwa jeszcze gorszy labirynt jak wcześniej. Hmm, tu chyba jeszcze nie byłem.
Oh, Christ, he's gonna shoot!
Tutaj mogę ogólnie wysadzić coś.
Set a bomb there.
Nie wiem po co, ale
I got a little something for that. Okay, let me know if someone's coming. Take it from me. You don't want to get shot.
zobaczymy, co, co mi to da, że ja sobie wysadzę tę ściankę.
Step aside.
On stoi przy tym, pojebało go.
Sorry about that. That wasn't expensive, was it?
Serio? Tylko ja byłem taki hardkorowy, że tu zostałem? A ten mi tu kucnął, kurna, w przejściu i chuja mogłem zrobić.
Another cheap fucking door.
No i ej, no gunwo mi to dało. No gunwo, jedno wielkie gunwo. Gdzie ja tu kurwa mam iść? Mam wyjść kurwa z drugiej strony na zewnątrz. Na górze już byłem, na dole byłem. Chyba wszędzie już tu kurwa byłem. Chociaż może nie. Dobra, to tu jeszcze spróbujemy tu na lewo. Tu leży jakaś broń, czyli na pewno już tu byłem. Tak, byłem tutaj. Hmm. No zagadka roku, no. Za cholerę nie wiem, gdzie ja mam iść.
We're under attack. They want their turf. Let me take a crack at that safe.
Crack it.
Time to wake the neighbors.
Może gdzieś tam?
One more turn and...
Hey, I'm ready to get out of here.
No wyświetla mi tu jeszcze kurwa w chuj ludzi.
He's finished, boss.
A no właśnie, ej. Coś, coś tu jest strasznie nie halo. To jest mój osiłek. Czy ktoś?
Another cheap fucking door.
Gdzie ja tu mogę jeszcze wejść? No kurwa, mogę wejść tu bokiem. Może tu z tyłu coś, ktoś gdzieś kiedyś. Nie, tędy się da, nie da, kurwa. Ej, no what the fuck? Czy ja na serio tutaj wszędzie nie wszedłem, czy co? Na górze byłem, na dole byłem. Łaziłem jak pojebany. Nie chcę tego wyburzać, bo chcę to przejść. Jezu, no ta gra mnie kurwa zaczyna nie lubić, no. Stwierdziła, że jestem za dobry i robi mnie w wała na każdym kurwa jebanym kroku. No tu sobie jakiś dynamite wisi w powietrzu. Hmm, hmm, hmm. Dobra, tu na górze co my tu mamy? Jedne kurwa drzwi, do których właziłem już ze dwa razy. Tam jest jakieś biuro, ale tam kurwa nic nie ma. Tutaj jak wejdę, to też jest gunwo co? Tam sobie jakiś mój człowiek łazi.
That's all.
Tam są jeszcze jakieś dojebane schody. Ale to tam się da wejść i tam też kurwa nic nie ma. Ja pierdolę. No ta gra mnie robi w chuja, no. No i kurwa robi kółka, patrzcie, ja nie wiem, wchodzę jednym wejściem, wychodzę drugim, kurwa, i, i tu nic nie ma.
Picked up a nice little parting gift back there.
Też nic nie ma.
On the house, of course.
Tutaj jak się wchodzi, to też nic nie ma. No i tyle, no. Hmm. Coś mi tu w chuj nie gra, kurwa. Coś tu jest, kurwa, się spierdoliło, dosłownie, kurwa. Pokazuje mi cały czas, że tu jest ośmiu ludzi, a kurwa nikogo nie widzę. Na nikogo nie mogę trafić, kurwa. A czekajcie, tam są jeszcze jedne schody. Ja chyba po tamtych nie łaziłem. Po tych łaziłem, a po tamtych chyba nie łaziłem. Czy mi się tylko tak, kurwa, wydaje?
He's over there! Where's he at?
No kurwa, widzieliście, kurwa, to?
Right between the eyes.
Czy wy to widzieliście? Trzeba było przejść przez jebane okno. Serio. Dobra, kolega nie żyje.
Drop it!
Like a little funky coffee? Man, you're a waste of bullets. What's it gonna be?
Down they go. You break your shit, then your face.
No, kurwa. Takie kurwa jaja.
How much did that cost?
Nałaziłem się tu naokoło tylko po to, żeby się dowiedzieć, że trzeba było przejść kurwa przez okno. Serio. Dwóch ludzi, jeden ludź. Lekarz, lecz mnie.
Put that away, man.
Gdzie ten jeden, kurwa? Niech ja go tylko kurwa znajdę. Jak go zaszczelę, tak nie będzie wiedział, jak się nazywa.
Right between the eyes.
Serio, jeszcze po dachu łazić?
What's it gonna be?
What you gonna do? Well, look who we found.
What's it gonna be, what's it gonna do, kurwa. Chłopaki tu wiecie, się
Buzz ahead, buddy.
Oh, your poor fucking head.
nasłuchali trochę tego.
Say cheese, asshole!
Last one.
Dobra, jeszcze raz go jebnę. Żeby go nie zabić przez przypadek, tak jak kurwa w ostatnim odcinku mi kurwa nic nie wyszło. No.
Let's jump in.
No dawaj hajs, no. Może teraz jeszcze widzę kreskę w miarę, gdzie kurwa jest. Za dużo też z niego nie wycisnę. Dam mu z ośmiu ochroniarzy później od razu. Dobra, styknie.
Where are your friends now, huh? Well, clearly they ain't protecting you. So why don't you let me run things, huh?
Oye, the racket's yours. You just better not fuck things up, cabrón.
No i dobra, jest pod moją kontrolą. Kurwa, ale widzicie, jaki tutaj to już w ogóle kurwa był labirynt jebany. Ale mu z ośmiu ludzi, dziewięciu nawet, chuj. Niech, niechaj stracę. Tutaj cały czas coś się bombarduje, ale tamtego nie przejmę, bo tam koleś, kolesiuwa zginęła. Dobra, spadamy stąd, lecimy do kurwa następnego lokalu.
There's more rackets in this monopoly. Don't stop now.
A, dobra, przez chwilę myślałem, że kurwa to okno, przez które przyszedłem, to były drzwi jeszcze jakieś. Czy tu się dało jakoś inaczej wejść oprócz tego okna? Czy mi się kurwa wydaje, że nie?
I don't think anyone can see us.
No kurwa pewnie, że nie. Pewnie coś trzeba było kurwa z prądem zrobić albo z jakimś inżynierkiem. Coś podziałać. Nie no chuj, trudno.
Mhm. Teraz kurwa wyjścia nie znajdę. Dobra, mam. Już myślałem, że nie znajdę wyjścia. Obok jest kurwa bardzo wygodnie budowa Tony'ego Rosato. Nawet nie będę tam kurwa teraz jechał. Po prostu się przejdę. No ile dam radę wejść którędyśkolwiek. Tony Rosato ogólnie już nie ma ludzi, został się sam sobie. Dobra, inżynier.
Take care of it.
Inżynier biegnie z palnikiem. Jeszcze zaraz będę mógł sobie ten mm, zabić ostatniego, znaczy przedostatniego gra, Granad-, Grandosa, czy tam Granadosa, już chuj nie wiem jak oni się tu nazywali.
Just a couple more seconds, Chief. Fence doesn't look protected, Chief. Just let me cut us through.
Mało amunicji mam do tego. Ciekawe gdzie tu będzie szef. Jak znam życie, kurwa, gdzieś na górze. W ogóle dużo mam tutaj swoje... Kurwa, w chuj. Na razie są wszyscy na zielono. To jest bardzo wygodne. Który strzela? Ten strzela.
Next one's going between your eyes.
Ej, serio, serio, kurwa, skąd? Trochę cienko z moim życiem przez chwilę jest, ale... Teraz mnie tu jakiś lekarz uraczy. Dobra. Mm. Przydałoby się znaleźć, kurwa, właściciela tego dobytku. Sobie tak na jolo wszedłem na samą górę, to też nikogo nie ma. Dobra, możemy schodzić na dół powoli. Sobie mojego magnuma przeładuję.
Put the gun this way. You want to be next?
Dobra, ten padł, ten mi zasłonił.
I ain't got much left in me.
Eee, to nie jest dobra broń na, takie, te, na tego typu akcje, na odległość. No, chodź no tu. Tak, to już ten pistolier jest lepszy. Dobra, jeszcze dziesięciu mu zostało, co? To, to, to już nie, nie są duże liczby. Schodzimy coraz niżej. To mnie tu rozwala wszelakie te osłony, jakie tylko mogę mieć. Ogólnie chłopaki ładnie padają. Nie wiem dlaczego, strasznie, strasznie mnie trafiał ten jeden.
Shit, they got us cornered.
Tędy nie przejdę nawet, muszę naokoło. Nie, życia miałem dużo, ale zażyłem sobie flaszeczkę, co? Można? Można. Gdzie jest szef całej tej budowy? To mnie bardziej ciekawi.
He's the one in charge.
Tak, pistolet z tłum-, z tłumikiem niby, wiecie, nie wygląda na taki, żeby miał jakoś w chuj dużo mocy, ale kurwa jednak kopyto ma.
Cuidado!
Jak się dobrze przyceluje. Dobra. Mm. Do Tomiego już nie mam też za dużo amunicji.
Must have
O właśnie, kurwa, dwóch. No, dwóch.
Sayonara, shithead.
Zostało mu pięciu ludzi.
Next one's going to
Careful, I see a sniper up there.
Dobra, poczekamy chwileczkę, bo tu idę cienko z moim życiem. Panie lekarz, pan mnie lecz. Nie, skądś tu jeszcze strzelałem? Jeszcze dwóch ludzi ma, co?
Right between the eyes. You should send them a message.
Dobra, tam, tamten już chyba ogólnie nie żyje.
We can do this the easy way or the hard way.
Don't squeeze too hard, Dom.
Ciekawe, jaki ty masz, kurwa, słaby punkt, co? Najlepiej to by cię było pewnie wnieść na górę, albo do
That's the one in charge.
You want me to stomp your face?
ciebie przycelować z broni, co?
Huh? I'll do it. I got no problems with it.
Wrażenie bronią palną. No tak myślałem, że taki nacisk będzie w sam raz dla niego.
Fucking asshole.
You win. I'll pay.
Think you can run this place under my nose and not send a little my way?
Dobra, trzy tysiące daję.
Big fucking mistake. Now hand it over.
Okay, the racket's yours. Just lay off of me, all right?
Mm, teraz cię mogę puścić.
This racket's valuable.
Teraz jak stąd wyjść, kurwa, kolejny labirynt, co? A chuj. No jak się ładnie tu zrespili, kurwa, i tu przed chwilą były gdzieś, kurwa, schody, już je zgubiłem.
Hello, gentlemen.
Oczywiście nie jestem w budynku i minimapa mi ich nie pokaże, co? Ej, no zgubiłem schody. Serio mówię, zgubiłem się. Pomocy.
Next time I talk to a girl, find someplace else to be, all right?
A dobra, bo tu, a tu takie zejście było. Takie kurwa cwane. Dobra, wybywamy stąd do, do mojego Cadillaca. Cadillaca, czy co to tam kurwa jest.
You can handle it.
Eee, idziemy tu pod most. A tu pod mostem, jak dobrze wiecie, jest nasz koleżka.
Almost through. Here we are. I can cut a hole right here.
Ale weźmiemy sobie auto, no nie będę dymał, kurwa, z jednej strony na drugą, nie?
Jesus Christ!
Wiecie, biegać i biegać. Ważne, że lokale przejęte to. Tak, w następnym, w następnym odcinku ten, znaczy ja teraz się staram zrobić jak najwięcej, wiecie, rzeczy takich o, a w następnym pewnie znowu trochę z-, zrobimy ze dwie rzeczy z-, związane z fabułą.
Coming, boss. The day is still young, gentlemen. Let's go have some fun.
No i później dalej będziemy
I ain't gonna do nothing.
bawili się w przejęcia tego wszystkiego. Nie, dobra, to nie wyszło.
Get out of the way! Hey, something looks different about you.
Co ja robię?
Drop it!
Maybe this will seal it. They're going down.
Dobra, muszę tutaj sobie ich wysprzątać jak najwięcej. Co by mi nie przeszkadzali. W ogóle wezmę tak. E, więcej widoku Dona, twoja rodzina. E, panie Kasiarz, pan spada z ekipy, a bierzemy pana Osiłka. Bo mi będzie tu bardzo potrzebny. Dobra, to, je, to, jest, to jest koleś do eliminacji. E, w takim razie musimy, musimy do niego jakoś dojść, w jakiśkolwiek sposób. Możemy przejść tędy. O, tu jest dziura w siatce. Nie, dobra, ja wcześniej przez tą dziurę właziłem, ale dalej nie wiedziałem, jak do niego wejść. Co mi z tej dziury?
I can get it. Stay cool, man. Just stay cool.
Ej, coś jest kurwa... A mój medyk leczył kogoś, dobra. Czy tam był leczony? Nie jestem pewien.
He's crazy. What the hell do he mean?
Jak tu kurwa wejść? To jest kurwa zagadka, bo chyba został tylko ten frajer ogólnie. On wcześniej sobie do mnie jakimś jakoś wyszedł, a teraz ja nie wiem, co ja mam zrobić. Mm. Może spróbuję samochodem. Jeszcze raz. Tylko się trochę bardziej rozpędzę, co? Spróbuję się tam przejść. O, tutaj ten podjazd tak to, on to sugeruje chyba, że to trzeba tak zrobić, ale ja tego nie jestem pewny. A to auto się tak nawet nie rozpędza, żeby...
Can't you get us there in one piece? Kill him, darn!
Let's jump in.
Put that away, man.
You gonna cooperate? I collect money. You collect bullets. How fucked is that?
No, patrzcie, oddaliłem się na chwilę i znów jest tam pełno ludzi. Może kurwa z drugiej całkiem strony ja muszę przejść z lewej, a nie kurwa z prawej, co? Naprawdę tego nie wiem. Jakbym tam wszedł, to już kurwa by było pół biedy. No, może całkiem od tej flanki, co? Kurwa, jak znam życie, to tak będzie.
Say your prayers.
No proste. Żeby ten mnie nie zabił. Dobra, panie Osiłek, chodź pan tutaj. Dobra, ja stąd spierdalam na razie. Trzeba będzie tamtych kurwa ludzi wyeliminować jego, żeby oni tylko nie zabili kurwa celu. Ej, dobra, tap. E, więcej widoku Dona. E, moja rodzina. Mm. Ciebie usuniemy z ekipy. Ciebie usuniemy z ekipy, panie inżynier.
Eee, nie, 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 nie to. Ja muszę do niego podejść. No i go kurwa zajebali. Fuck my life. Wkurwiłem się teraz. Już kurwa drugie podejście do tego typa. I on kurwa tyle co wyląduje w szpitalu zawsze.
Down they go.
Ile tu kurwa frajerów jeszcze jest? Coś tu wybuchnie zaraz. W chuj. No i Granados mnie atakują. Ej, fuck my life. Dobra, jedziemy kurwa dalej. No i znów się kurwa nie... Ej, to chcą kurwa odbić. Wyślij obrońców. Nie ciebie, osiłku. Ciebie. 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 A, a lekarza nie. Le, le, lekarz mi się przyda. Eee, więcej widoku Dona, twoja rodzina. Dodaj do ekipy, tak. No kurwa, no drugi raz tego typa mi się zdjąć nie udało. No ja pierdolę, no i on... Nie jest, nie, nie, bo kurwa. No tu będę musiał chyba przyjść tylko z samym osiłkiem, tak będzie najlepiej. Eee, Granados. No właśnie, jest hospitalizowany. Eee, tego też nie, nie mam pojęcia w ogóle jak zdjąć. Życie jest pojebane. Mówię wam, życie jest pojebane. Teraz muszę sobie jechać tutaj, przyjąć to. Tak będzie sprawiedliwie. Tylko gdzie jest mój kurwa różowy Cadillac? W sumie mój różowy Cadillac się trochę zniszczył. Dobra.
This is mine now.
Tak, to jest teraz moje auto. Nie ma to tamto. Ja muszę coś jeszcze dzisiaj zrobić, żeby kurwa wyszło, bo ja nie wiem, no tego typa kurwa naprawdę jest... Yy, nie tu. W stronę kurwa kropki muszę jechać chyba. Tak? Tak jest. I tutaj te z bronią sobie poprzejmujemy. Chyba jeszcze jedno mi zostało z tego, co mi się kojarzy, ale nie jestem pewny.
We're out of the hot zone. Let's stay that way.
Nie jestem tego w pełni świadom. Co ta policja odpierdala? Nie mam zielonego pojęcia, co ta policja właśnie kurwa dziwiła. Eee, tak, tu znów będą jakieś labirynty. Ile to jest ludzi? jedenastu. I to we trzech damy sobie radę.
Trying to hit our businesses, Dominic.
Jeszcze jakbym miał trochę więcej amunicji. Hmm, przydałby się koleś od wyburzeń, co? Może damy radę przejść naokoło.
Trouble's coming, Chief. See?
No niby damy radę. Przejść tędy.
He's over there!
Hey, half pint.
Gun!
No to nie powiem. Zawodowo to zrobiłem. Zawodowo, kurwa. Wow, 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 wow.
Who's gonna clean up the place when you're dead?
Skąd? Gdzie? Kurwa, jak? Którędy? Halo.
Drop.
Gdzie on jest? No, dwóch naraz zdjąłem. Świetnie.
I found the owner.
Kurwa, przeładowania.
Yeah, you're a waste of bullets. What's it gonna be?
Mm, może weźmiemy sobie tak. Shotguna, co? Jeszcze ktoś? No, dawać, dawać. Wystrzelam was, kurwa, jak kaczki, moi drodzy panowie tutaj, tutaj zgromadzeni. No i nikogo nie ma. To, to mi się podoba. Shotgun spełnił swoją rolę w tym momencie.
Not me, por favor.
Listen to me. I'll let you keep running this place, but you're gonna run it for me now. Do I make myself clear?
Fuck you. You're never getting your hands on my racket. Saludos.
You think this is bad?
Te?
For a square,
Fight!
To cię trochę przyciśniemy.
you're a real dumb fuck.
Może do biurka, co? Może ci jebnę jeszcze.
Anything but that.
I jeszcze raz ci jebnę.
Oh, well, look who we found.
I jeszcze raz ci jebnę.
Oh.
I dobiję do dwa dwieście. Co? Co ty na to? No, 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 enter, dobra, starczy.
Hold out on me again, and the last thing you'll ever see is my foot in your goddamn face.
Okay, jefe, you can have the racket. Just lay off me.
Dobra, yy, wiem jedno przynajmniej.
I got the door.
Wiem, kurwa, przynajmniej jedną rzecz. Jak, kurwa, dojść do tamtego ostatniego, żo-, znaczy przedostatniego żołnierza, kurwa, Granadosa.
Later. It'll be over soon.
Yy, pytanie brzmi, kurwa, jak z nim zabić tego ostatniego, co? Dobra, to mamy przejęte, tu się udało obronić, ten jeszcze pewnie jest w szpitalu. Powraca do zdrowia, niestety nie wiemy, ile czasu to zajmie. Ja będę musiał tam przyjść z moim, tylko z moim osiłkiem. Wiecie, wyeliminować wszystkich i dopiero się nim zająć. Czekajcie, mogę jeszcze tak, więcej widoku Dona, twoja rodzina. Eee, wyburzenia.
On się tak zrespi gdzieś koło mnie, o właśnie. No dobra, mm, to by było tyle na dzisiaj. Jutro podziałamy sobie coś z tą misją główną może związanego, albo nie wiem. No, no chyba tak będzie najlepiej. Także dzięki wszystkim za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, bye bye.